Widzowie, ja jestem Kacper. Jak ja skaczę, kurde, to... No... Jak ja skaczę, no to, no to mój świat, no to mój telefon nie żyje, a więc już więcej nie skaczę. Dobra, chodź.
Na moim.
To nie jest twoje łóżko, bo ty jesteś Kalmer. Ej, wyszłaś? Bo cię nie widzę.
Dopiero.
Aha, bo ja cię... O, widzę cię. Dobra, z tego co widzę, no to jest tu domek Gumballa.
Jeden mały tak.
Dobra. Ej, poczekaj, bo to jest tak...
Ej, można wejść do strasznego domu. Można wejść do domu ceglanego. Ale ja uciekam.
Jakiego domu ceglanego?
Wcale się nie boję.
Jakiego domu ceglanego? A to nie przypadkiem szkoła? No nie wiem, dwa auta Gumballa tam się nowe. I w ogóle widzowie, wychodzi siódmy sezon Gumballa. A więc musicie oglądać. Będzie lecieć na Cartoon Network, na H B O Max i chyba na Hulu. No po co ty zginąłeś? O, właśnie, to jest ten plakat. Jak nie widzieliście tych filmów, to sobie obejście, a i zgadnijcie, gdzie ja teraz jestem. Bo mnie nie widać. Ui, tu jestem. Ja się zamieniłem w Darwina. Ej, gdzie ty jesteś?
Jestem w
Gumballem? Aha. No. Ja najbardziej lubię Darwina, więc zawsze się w niego zamieniam. Albo poczekaj, ja się zamienię w mniejszego Darwina. Z początków. Matko. Gdzie jest oto Darwin? Gdzie jest mój Darwin mały?
Ja muszę reset charakter zrobić, bo chcę się zrespić tam i zamienić się w mini Darwina. Dobra. O! I na przykład to są plakaty Niesamowitego Świata Gumballa. Tak, i na Hulu leci. Dobra, zgadłem. O, jest i mój Darwin mały. Dobra, ja jestem taką małą rybką Darwinem mniejszym. Nienawidzę Penny. Tylko orzeszka. Ej, czemu ja mam dwa twarze? Pyk, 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 pyk. O nie, uciekam Penny! Jestem zdenerwowany na Gam... Jestem zdenerwowany na Gumballa. Poczekaj, ale do jakiego ceglanego po- tego domu?
Tu.
Gdzie tu wejść? Ej, naprawdę. Ej, co w tym jest?
Nie.
Window i tyle. Window i tyle. Window i tyle. O nie, Penny! <laughs> Ja nienawidzę Penny. Bo Gumball ciągle o nim gada. O nim gada. Ej, w wieżowcu jeszcze nie byliśmy chyba.
Ja idę, widzę
Aha. Joyful Burger. Ej, faktycznie jest tu Joyful Burger. Ej, tu jest, tu jest reklama Joyful Burgera. Fajna. Ej, ty tutaj jesteś? To nie jest Mac, to jest Joyful Burger. Jak będziesz, jak kiedyś sobie obejrzysz, to zobaczysz, że to Joyful Burger, bo to nie jest ten. Ja idę do jakiegoś budynku obok szkoły.
Ej, tu jest tajne przejście gdzieś.
To tylko paruminutowy odcinek.
No wiem. Ja tylko chcę tajemnicę.
Ej, Jumbo zaskoczył cztery pasy.
Ja tylko chcę zo- po- zobaczyć, co to jest za domek. Dobra, koniec tego odcinku z magiczne znikanie.